W tej sali będziecie zgłębiać tajniki szlachetnej sztuki wróżbiarstwa. W tej sali odkryjecie, czy posiadacie dar jasnowidzenia.
Witajcie, kochani. Na wstępie chciałbym Was bardzo przeprosić za mój głos. Niestety w okresie zimowym bardzo często w moim przypadku jest tak, że tracę głos lub wręcz w ten sposób mówię właśnie jak teraz. Dlatego niestety będę tak prawdopodobnie mówił przez kilka następnych odcinków. Nic na to nie poradzę. Natomiast chcę Wam dalej dowozić dobre treści, więc filmy i tak będą się pojawiały. A dzisiaj, zgodnie z Waszymi prośbami, znów przeniesiemy się do jednego z najbardziej tajemniczych i fascynujących przedmiotów nauczanych w Hogwarcie – wróżbiarstwa. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czym tak naprawdę jest wróżbiarstwo i jak to jest, że czarodzieje potrafią przewidywać przyszłość, to ten film jest właśnie dla Was. Podczas naszej podróży po tym magicznym przedmiocie odkryjemy nie tylko, jaką rolę pełni wróżbiarstwo w życiu czarodziejów, ale także przyjrzymy się jego historii, technikom, które wykorzystywano w Hogwarcie oraz nauczycielom, którzy przekazywali tę tajemną wiedzę. Jeśli spodoba Wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, to dla mnie ogromna motywacja. Dajcie też znać w komentarzu, co myślicie o wróżbiarstwie i praktycznie głównej bohaterce dzisiejszego odcinka, czyli Sybilli Trelawney. Czekam na Wasze opinie i teorie. Zatem zapraszam do oglądania. Wejdźmy do świata wróżb, tajemniczych przepowiedni i magicznych symboli. Wróżbiarstwo było przedmiotem dodatkowym, którego uczniowie mogli zacząć się uczyć od trzeciego roku nauki w Hogwarcie. W trakcie lekcji poznawali techniki przewidywania przyszłości, takie jak wróżenie z fusów czy kryształowej kuli. Przedmiot raczej nie należał do trudnych, ale na pewno specyficznych. Większość uczniów raczej nie traktowała tego przedmiotu na poważnie, a przepowiednie profesor Trelawney wywoływały jedynie śmiech w klasie. Byli jednak uczniowie, głównie dziewczęta jak Parvati Patil czy Lavender Brown, które traktowały ten przedmiot śmiertelnie poważnie i każde słowo profesor Trelawney traktowały jak wyrok. Sama sztuka przepowiadania przyszłości wydaje się dość mętna i nieprecyzyjna, podobnie do horoskopów w naszym świecie, jednak w odróżnieniu od naszego świata, tam istnieją prawdziwi jasnowidzowie, tacy jak Sybilla Trelawney czy jej prababcia. Choć na co dzień była raczej traktowana jak oszustka, to wygłosiła przepowiednię na temat Harry'ego i Voldemorta, która była prawdziwa. Uczniowie często musieli na lekcjach starać się przepowiadać pewne wydarzenia, używając rozmaitych technik, które wymienię nieco później. Większość uczniów zmyślała to, co widzą i starała się po prostu trafić w gust profesor Trelawney dotyczący przepowiedni, jednak uczniowie tacy jak Parvati i Lavender zdawały się naprawdę szczerze przepowiadać przyszłość, a przynajmniej się starały. Co ciekawe, Percy Weasley, mimo swojej ambicji i przyziemności, uważał ten przedmiot za przydatny do planowania swojej przyszłości. Z kolei Hermiona uważała go za idiotyczny i ostatecznie z niego zrezygnowała po jednej z lekcji. Harry i Ron bardzo często dodawali po prostu wielkie tragedie do swoich przewidywań, ponieważ wiedzieli, że profesor Trelawney to kupi. Kiedy tylko mogli, przemycali także żarty w trakcie tych lekcji, choćby wtedy, kiedy Ron widział zamglony obraz kryształowej kuli i stwierdził, że przewidział mglistą noc. Harry ostatecznie oblał wróżbiarstwo i po piątej klasie już do niego nie wrócił.
Poza uczniami, niektórzy nauczyciele także nie byli specjalnie szczęśliwi z powodu obecności tego przedmiotu. Jednym z takich nauczycieli była profesor McGonagall, która wprost mówiła, że wróżbiarstwo jest bezużyteczną i niewartą nauki sztuką, podobnie jak Dumbledore, który rozmowę z Sybilią przeprowadził z szacunku dla jej babci, a samego przedmiotu chciał się pozbyć z Hogwartu. Uczniowie zbierali się w jednym z dwóch miejsc. Pierwszym była klasa Sybilli znajdująca się w wieży północnej Hogwartu, do którego prowadziła okrągła zapadnia i drabinka. Klasa wyglądała jak połączenie czyjegoś strychu ze starą herbaciarnią. Drugim miejscem, gdzie uczniowie poznawali tajniki wróżbiarstwa, była klasa numer 11 umieszczona na parterze, której uczył centaur Firenzo. Podczas lekcji klasa była upodobniona do zakazanego lasu, aby Firenzo czuł się jak w domu, ale i uczniowie czuli się tam dużo lepiej niż w klasie Trelawney ze względu na otwartą przestrzeń i obecność natury. Podczas pierwszej lekcji trzecioklasistów Sybilla zaskoczyła wszystkich uczniów, mówiąc, że jeśli nie posiadają wewnętrznego oka, to podręczniki niewiele im dadzą. Jak wszyscy raczej się domyślamy, takie stwierdzenie wyjątkowo wkurzyło Hermionę, która nie mogła zrozumieć, jak książki nie zapewnią jej zrozumienia przedmiotu. Oczywiście uważała, że jej przedmiot jest najtrudniejszy i najważniejszy, a przy okazji zaczęła straszyć uczniów swoimi wizjami. Lavender ostrzegła, że to, czego najbardziej się boi, stanie się 16 października. Parvati powiedziała, żeby strzegła się rudego mężczyzny, a także stwierdziła, że koło Wielkanocy ktoś opuści ich na zawsze. Kazała wziąć uczniom filiżanki i odczytywać przyszłość z fusów po herbacie. Większość uczniów traktowała to jako żart i miała gdzieś takie bzdury, a zwłaszcza Hermiona. Nauczycielka podeszła do Harry'ego i wzięła jego filiżankę, widząc w niej ponuraka i interpretując go jako omen śmierci dla Pottera. Podczas jednej z lekcji Minerva McGonagall zakpiła z wróżbiarskich zdolności Sybilli Trelawney, przypominając klasie, że nauczycielka co roku przepowiada śmierć, ale jej wizje nigdy się nie sprawdzają. Mimo tego Lavender Brown i Parvati Patil zaczęły wierzyć w przepowiednie, szczególnie po tym, jak królik Lavender, Albinek, został zagryziony przez lisa, co dziewczyna uznała za dowód spełnienia wizji, ponieważ informację o śmierci pupila dostała 16 października. Warto zaznaczyć, że informację otrzymała 16 października, a samo wydarzenie prawdopodobnie zdarzyło się wcześniej. Na bożonarodzeniowej uczcie Sybilla przewidziała, że pierwszy, kto wstanie od stołu z 13 osobami, umrze, co wywołało drwinę McGonagall i napiętą atmosferę. Jako pierwsi od stołu wstali Harry i Ron i nauczycielka zapytała ich, który wstał pierwszy. Minerva wtedy prześmiewczo stwierdziła, że nic im się nie stanie, chyba że za drzwiami wielkiej sali stoi szaleniec z siekierą. Cóż by powiedzieć, mocne słowa jak na rok, kiedy uciekł z Azkabanu Sirius Black. Wiosną Trelawney wprowadziła wróżenie z kryształowej kuli, co Harry, Ron i Hermiona potraktowali z dystansem. Hermiona wkurzyła się, słysząc kolejne słowa krytyki ze strony nauczycielki i wyszła z klasy, rezygnując z zajęć. Na końcowym egzaminie Harry improwizował swoje wizje, a Trelawney wpadła w trans, wygłaszając prawdziwą przepowiednię, której sama nie była świadoma. Przepowiednia dotyczyła ucieczki Glizdogona i powrotu Voldemorta do życia.
Już na początku września przy pierwszej lekcji Sybilla stwierdziła, że to, czego Harry się boi, stanie się wkrótce. Później przeszła do przepowiadania przyszłości z gwiazd i stwierdziła, że Harry na pewno urodził się w środku zimy, co nieźle ubawiło klasę, bo Harry urodził się 31 lipca. No cóż, Sybilla ciutkę się pomyliła. Oczywiście jedynymi uczennicami szczerze zaangażowanymi były Lavender i Parvati. Jako zadanie domowe kazała im analizować wpływy położenia planet na ich życie przez cały miesiąc. Harry i Ron po prostu wpisali najgorsze katastrofy i dostali najwyższe oceny, a Sybilla kazała im to robić przez kolejny miesiąc. Przez cały rok dręczyła Harry'ego wizjami śmierci, a na jednej z lekcji, na której pokazywała im ustawienie Marsa, Harry zasnął i miał wizję związaną z Voldemortem. Obudził się i kompletnie olewając słowa nauczycielki o wpływie klasy na jego sen, wyszedł twierdząc, że musi iść do skrzydła szpitalnego. Sybilla rozpoczęła naukę z piątoklasistami od interpretacji słów i wyraziła krytykę wobec standardowych umiejętności magicznych, które uważała za nieadekwatne do specyfiki wróżbiarstwa. Jej problemy zaczęły się z wizytacją Dolores Umbridge, wielkiej inkwizytor Hogwartu, która kontrolowała lekcje. Stresująca wizyta skończyła się dla Sybilli krytyką i okresem warunkowym, co wpędziło ją w załamanie. Nauczycielka chodziła po zamku zanosząc się histerycznym płaczem, piła dużo sherry, a butelki chowała w pokoju życzeń. Podczas jednej z lekcji odbywającej się po wywiadzie, jakiego Harry udzielił dla żonglera, Sybilla mimo obecności Umbridge przepowiedziała chłopakowi długie życie, bycie ministrem magii i posiadanie aż 12 dzieci. Nie mogła inaczej wyrazić swego wsparcia, ponieważ zabraniał tego dekret edukacyjny numer 26. Umbridge w końcu postanowiła wyrzucić Trelawney, co wywołało publiczną scenę, w której Sybilla rozpaczała, że Hogwart to jej dom. Dolores cieszyła się z tego triumfu, jednak Dumbledore stanął w obronie Sybilli, pozwalając jej zostać w zamku, choć nie jako nauczycielka. Jej miejsce zajął Centaur Firenzo, co rozwścieczyło Umbridge, która chciała kontrolować ten wybór, a dodatkowo, jak wszyscy wiemy, nienawidziła mieszańców. Po odejściu Umbridge, Trelawney powróciła do nauczania razem z Firenzo, oferując uczniom dwa różne podejścia do wróżbiarstwa. W tym roku naszych bohaterów ponownie uczyła Sybilla, która miała piątą i szóstą klasę. Co ciekawe, nawet Parvati i Lavender wydawały się zawiedzione, że uczy ich Sybilla, a nie Firenzo. Niestety czuła się upokorzona, że Firenzo dalej uczy i wciąż dużo piła, chowając butelki w pokoju życzeń. Jej sposób nauczania się nie zmienił, choć przez cały rok próbowała namówić Dumbledora na zwolnienie Firenzo. Blisko zakończenia roku Draco Malfoy wyrzucił ją zaklęciem z pokoju życzeń, a Harry pomógł jej się podnieść. Wyjawiła mu wtedy przypadkowo, że to Snape podsłuchał jej rozmowę z Albusem w Świńskim Łbie i to on zaniósł wiadomość Voldemortowi o przepowiedni. Mówiła też, że karty pokazały jej wieżę najeżoną błyskawicami, co miało prawdopodobnie oznaczać bitwę na wieży astronomicznej. Stwierdziła, że Harry nigdy nie miał talentu do wróżbiarstwa, ale był wspaniałym obiektem i brakuje jej go na zajęciach, ponieważ ten zrezygnował. Sybilla dalej nauczała tego przedmiotu, choć najpewniej już bez Firenzo, biorąc pod uwagę reżim Voldemorta. Nie wiadomo, jak wyglądały lekcje tego przedmiotu w tym roku, jednak można założyć, że wyglądały względnie normalnie, biorąc pod uwagę Snape'a chroniącego uczniów.
Znamy kilka sposobów przepowiadania przyszłości. Nie będę się rozgadywał o specyfice tego, po prostu wymienię wam kilka wraz z króciutkim opisem każdego z nich. Interpretacja snów jest to sztuka polegająca na przewidywaniu przyszłych wydarzeń na podstawie snów. Harry i Ron głównie zmyślali, wpisując coraz bardziej tragiczne wydarzenia, aby zadowolić profesor Trelawney. Z kolei Parvati i Lavender zapisywały tylko prawdę i każdy sen omawiały z nauczycielką. Wróżenie z herbacianych fusów jest techniką, która polegała na wróżeniu z kształtów, w które układały się herbaciane fusy na dnie filiżanki po wypiciu herbaty. Wydaje się, że ta technika była najmniej lubiana przez uczniów. Wróżenie z kryształowej kuli jest raczej oczywiste. Uczniowie mieli wpatrywać się w kryształową kulę i przewidywać przyszłość na podstawie kształtów, jakie w niej zobaczyli. Najczęściej oczywiście uczniowie tylko bezmyślnie wpatrywali się w kulę i zmyślali, że cokolwiek widzieli. Układy gwiazd również były oczywiste, a uczył ich głównie Firenzo, choć uczniowie poznawali je także w czwartej klasie, a polegało to na przewidywaniu przyszłości na podstawie położenia ciał niebieskich. Harry i Ron, nie mając zupełnie pojęcia, o co chodzi, zmyślali przepowiednie. Podczas odrabiania pracy domowej wpisali wypadki takie jak stratowanie przez hipogryfa, topienie czy bycie zdradzonym przez przyjaciela, a Trelawney nie dość, że się nie połapała, to jeszcze przedstawiła ich za wzór dla całej klasy. Kiedy Firenzo nauczał tego przedmiotu, wydawał się on mieć wiele więcej sensu. Stwierdził, że planety mają gdzieś małe sprawy pojedynczych ludzi i mogą one pokazać przyszłość świata, a nie jednostki. Wróżenie z dłoni to kolejna już oczywistość. Polegało to na wróżeniu z kształtu i linii dłoni. W klasie był obecny model dłoni, który pomagał uczniom w nauce. Wróżenie z kart polegało na przepowiadaniu przyszłości za pomocą kart, zarówno takich do gry, jak i specjalistycznych, np. tarota. Co ciekawe, w roku 9697 Sybilla przewidywała tragedię w Hogwarcie, powołując się na kartę wieży rozjarzonej błyskawicami. Dumbledore lekceważył te przepowiednie, jednak tym razem się sprawdziły, choć mógł to być jedynie zbieg okoliczności. Wróżenie z płomieni było techniką polegającą na odczytywaniu przyszłości za pomocą płomieni. Wróżenie z wnętrzności ptaków. No tutaj nie będę żadnego wyjaśnienia dodawał, dosyć oczywiste. Ksylomancja to technika, która polegała na odgadywaniu przyszłości za pomocą gałązek. Prawdopodobnie był to również nieobowiązkowy przedmiot nauczany w Hogwarcie. Heptemologia to nieopisana bliżej technika wykorzystująca zapewne magiczne właściwości liczby 7. Pierwszą nauczycielką, jaką poznajemy w serii, jest Sybilla Trelawney, która uczyła w Hogwarcie od 1980 roku. Dumbledore udał się na rozmowę z nią do gospody pod Świńskim Łbem, choć tak naprawdę zamierzał usunąć wróżbiarstwo z programu nauczania Hogwartu. Na spotkanie jednak udał się ze względu na szacunek dla babci Sybilli, Kassandry, która była wybitną jasnowidzką. Choć rozmowa przebiegała fatalnie, to w pewnym momencie Sybilla wygłosiła przepowiednię na temat Voldemorta i Harry'ego, a przez to, że została podsłuchana, była w niebezpieczeństwie, przez to dostała posadę w Hogwarcie. Kolejnym znanym nauczycielem był centaur Firenzo, który zastąpił Sybillę w roku 9596, kiedy ta została zwolniona przez Umbridge. Centaur był bardzo spokojny, a wręcz stoicki. Został wyrzucony z zakazanego lasu, w którym żył, za to, że pomagał ludziom i przekazywał im tajemnice wróżenia, jakie znały jedynie centaury.
Na koniec powiem wam, że ciężko cokolwiek mi powiedzieć o tym przedmiocie. Niespecjalnie pałam do niego sympatią, ale to też nie jest tak, że go nie lubię. Jest mi raczej obojętny i gdybym chodził do Hogwartu, to pewnie bym się na niego nie zdecydował, wybrałbym raczej starożytne runy czy numerologię. Mam nadzieję, że nie obrażę tutaj nikogo, ale wróżbiarstwo przypomina mi trochę religię obecną w naszych szkołach. Tylko nie zrozumcie mnie źle. Nie wiem, czy jestem w stanie jakoś to wyjaśnić, ale ta wiara w los, który jakkolwiek można przewidzieć, a jednocześnie nie da się go zmienić, to mam wrażenie, że dobrze koresponduje z wyobrażeniem religii szkolnej. Samo wróżbiarstwo mogłoby nawet być ciekawe, gdyby nie to, w jaki sposób nauczała go Sybilla. Uważam, że nie była ona dobrą nauczycielką, a po prostu kobietą przekonaną o własnej wielkości i mocy. Nie ukrywam, wkurzało mnie to i to dosyć mocno. Była jedną z tych nauczycielek, które irytowały mnie samym swoim sposobem bycia. Myślałem, że jest absolutnie najgorsza, aż do momentu, kiedy w szkole pojawiła się Umbridge i zepchnęła jej z podium. W kontrze z kolei stoi Firenzo, który potrafił zainteresować przedmiotem i zrobić to tak, jak trzeba, żeby uczniowie chcieli do niego wracać i uczyć się pod jego skrzydłami. Na koniec klasycznie kilka ciekawostek. Wśród uczniów, którzy zdawali OWTM-y z wróżbiarstwa, byli m.in. Barty Crouch Jr., Bill Weasley, Percy Weasley, Sybilla Trelawney czy Parvati Patil. J.K. Rowling pierwotnie wymyśliła, że wróżbiarstwo będzie obowiązkowe od pierwszego roku. Trelawney prawdopodobnie przyjmowała uczniów ze słabymi wynikami z sumów do klas na poziomie OWTM-ów, ponieważ uważała egzaminy za bezsensowne w przypadku jej przedmiotu. Dziwiła się, dlaczego Harry nie kontynuował nauki, mimo że otrzymał najniższą ocenę z jej przedmiotu. Istnieje również szansa, że po prostu nie wiedziała, jaką ocenę dostał Harry. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Jak widzicie, film był nieco krótszy, jednak według mnie nie mniej ciekawy. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i że wybaczycie mi mój głos i pewne załamania w głosie, które sam wyczułem. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, co myślicie o tym przedmiocie i jaki chcielibyście zobaczyć następny. Jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcecie dalej mnie wspierać, zostawcie suba na kanale, bo to jest ogromna motywacja. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.